Typie.
A on jest ślicznym typie.
Wiesz o tym? Jesteś za gruba.
Bo ma takiego chuja, chuj.
Ty za gruba jesteś dla mnie.
A ty szmato.
Jestem księciem. Jestem księciem.
Ty księć, jak mi chuj kuta, trąba.
A ty masz kutasa? Wywal. No to wywal, kurwa, jak masz kutasa.
Ty. Wywal sferu. Jebany.
Nie mów tak.
O, ja tu się drapałem, o, na swoje pedał.
Słuchaj, sprzedał to mamcie sprzedał.
Ty na górę spieda spać. Się ogol chuju, no idzie na tobie.
Janek, chciałeś poruchać?
Się nie udało.
Co?
Się nie udało chujowi.
Nie udało się.
Ja tu śpię i chuj.
A masz dupy?
O, nie wierzysz? O tak robię. Do widzenia, sferu. I chuj, o.
<laughs> Gosia, złaź, spierdalaj z tego łóżka. No złaź, kurwa.
Nie. Nie zostaw.
Idź się wykąp.